Cześć Wam, tu The Maze Runner i w tym odcinku, jak sama nazwa mówi, moje customy, te co są aktualnie u mnie. I tak, ktoś mnie właśnie poprosił, żebym zrobiła taki filmik i uznałam, że to dość dobry pomysł, aczkolwiek większość moich customów to po prostu się sprzedały. Bo sprzedałam, nie ma co, bo zbieram na pewną rzecz i rzeczy. No, dobra. A więc mam ich tyle. Dwa z nich idą na sprzedaż, a z trzecim to nie wiem jeszcze. I tak, zaczniemy od mojego najnowszego, czyli którego skończyłam wczoraj. Jest to Custom Fryza 2015 na Siwuska. Połączenia Fryza z Andaluzem. I tak, o Boże, jak widać jest on siwy. I miałam go sprzedać, ale jak go już pomalowałam, to uznałam, że jest taki śliczny, że go sobie zostawię. Na razie póki co przynajmniej. I ma na imię Rydian. Buzdygan pomógł mi wybrać to imię. Tak. No, ma tutaj uszka takie zaczernione, bo to jest maść siwa. Grzywę ma właśnie taką pożółkniętą, ogon także, szczotki na tego, także i grzywkę z tej strony też. I tak, ma oczka, niestety to wyszło trochę krzywe. To już lepsze jest. I tak, jak widać, to tutaj, co widzicie, te takie czarne plamki, to nie są pęknięcia, to są po prostu od brudnego pędzelka. Tylko tutaj jest takie niedomalowanie, ale to mi nie przeszkadza. Ma taki zaczerniony pyszczek. Kopyta ma szare, jak widać. Szare z czarnymi takimi, no, próbowałam je jakoś dopracować, żeby nie były takie jak zwykle. No, i ogólnie jest maści siwej. Mi się bardzo podoba. Tylko tak, cały czas się brudzi. Jak go nie dotknę, to się zaczyna robić brudny, więc muszę go tutaj na przykład, muszę go jeszcze odmalować, nie? Co chwilę tutaj muszę odmalować na ogonie. I najbardziej z tej strony, tutaj na zadzie, tutaj i ogólnie tutaj na brzuszku jeszcze. Bo tam od pasteli mam ślady. No go tutaj tylko odmaluję i będzie naprawdę, no. Na sesję będę go brała na pewno. Dzisiaj jest ładna pogoda, więc może pójdę, może nie, zobaczę jak pójdzie z czasem. A naprawdę fajnie jest na dworzu. Aczkolwiek na działce jeszcze nie mam zbyt wielu roślin, więc nie wiem jak wyjdzie sesja, nie? A nie mam jeszcze w czym nieść tych koni. Muszę sobie zrobić takie torebki transportowe, takie z filcu czy coś w tym stylu, z materiału na figurki. Mam zamiar iść na sesję właśnie z nim. Nangą, Lazarusem. W ogóle tam parę, nie, jeszcze nie wiem. Na pewno z nim, z Nangą i z Lazarusem. I myślę, że no i z Alantajerem. Też bym w sumie go wzięła.
Zalantajer, Frisco muszę też. Overwatch. No coś bym... Dobra, nieważne. Także to jest Rydian. Mi się naprawdę bardzo podoba, dlatego go zostawiłam. No. Piszcie, czy wam się podoba, czy nie. Mi bardzo. Oczywiście to nie jest Roy, to nie jest Roy. Roy, czyli Rise of Jupiter jest tam w gablocie, w gablocie, Boże, w gablotce. Nie przemalowałabym go, to jest wymiany. Tak. No. Drugą klaczą, która właśnie idzie na sprzedaż i na razie jest zarezerwowana, jest klacz rasy Shire, przemalowana na ciemnogniadą. Tak, już w wielu filmikach o niej mówiłam, że ją sprzedam, ale nie wiem. Jak się nie sprzeda, to się nie sprzeda. Trudno, zostawię ją se. Nie ma imienia, dlatego, bo jak nadaję imię, to po prostu ciężej mi się pozbyć konia, a mi się podoba. Ale nie chcę nadawać właśnie imienia, bo potrzebuję pieniędzy, no już mówiłam. No. Tak, ale jeśli ta osoba by się rozmyśliła, jak widać jest pocieniowana, to wiedzcie, że sprzedaję ją za 40-45 zł, coś około tego. Ale myślę, że 40, ponieważ tutaj jest takie, no, takie jaśniejsze. Przez mokry pędzelek od pasteli. Taka plamka, a tam chyba nie przeszkadza zbytnio, bo ogólnie jest bardzo pięknym konikiem. No i oczywiście kokardki, gumki będą błękitne. Nie tak jak ten lakier. A może, nie wiem, zobaczę. W sumie właśnie mogę lakierem pomalować. Ładnie będzie wyglądało. No. Trzecim koniem, który jest na dobre u mnie, tak jak Rydian, jest Asturio. Jest to ogier andaluzyjski, kruczokary, nie ma cieniowania, no bo kruczokary. Tylko ma tutaj taką gwiazdeczkę i koronkę. Tak. Jest nim sesja. No, jest on gumowy, a Zalantajer jest twardy. I pomalowany gumą. A on był gumowy i pomalowany farbą. I w stanie masakrycznym. No. Czwartym koniem, oczywiście to jest ten źrebacz konkursowy. Jest źrebie hanowerskie. Boże, tam się tuką, przepraszam, moja mama rzuca gar. <laughs> Tak. No i jest naprawdę ładny. Zostawiałam go sobie bardzo chętnie. Ale no uznałam, że lubię was, widzów, więc go oddam za free. Oczywiście nie, no w sumie nie za free, bo to jednak za konkurs. To tam trochę trzeba się napracować, mieć pomysł i w ogóle. No, piątym koniem jest oczywiście moja kochana klaczka Overwatch. Percheron, ja jej nigdy nie oddam.
Tak, ona jest taka śliczna. Muszę zrobić kantar. Odmiana, najbardziej podoba mi się ta odmiana tutaj i ten ogon. Po prostu cudny. Nie wiem, jak mi to wyszło. No, ogólnie mi się podoba. Ma zarzucone tutaj. Tylko kopyta mi się nie podobają. Myślę, że będę musiała podmalować troszeczkę. O nie, on ma brudną nogę? Nie. Patrzcie, ja mam brudną nogę. Muszę jej umyć. Na szczęście te farby są wodoodporne. No. Szóstym koniem jest konik, który zostaje u mnie. Także źrebie holsztyńskie. Blanka, przepraszam, Blanka. Lub Bianka, nie, Blanka chyba. Bianka chyba. Dobra, nieważne, powiedzmy, że Blanko Bianka. <laughs> No. Niestety się trochę kiwa, ale to mi nie przeszkadza. Ma taką brzydką odmianę, którą muszę poprawić. O, niestety. Zaczernione uszka, jak to u maści błanej. Tak, jest to maść taka błana, brudna, bo są takie maści. Tylko niestety wyszło mi to tutaj pręga grzbietowa krzywo. Szare kopytka. No. Tak jak powinien wyglądać koń maści błanej. Wygląda. Dalej jest właśnie maść błana, taka czysta, żebym się wyraziła. Jest to lawa. Taki custom klaczy Missouri Foxtrotter. I po prostu tutaj się zbyt nie wysiliłam, ponieważ zrobiłam cieniowanie na nogach. Dodałam pręgę grzbietową, która w tym miejscu się zrąbała. Wycieniowałam też tutaj trochę, żeby nie było tak widać. Pomalowałam grzywę i ogon. I tylko oczy jeszcze przyciemniłam i uszy, żeby była to maść błana. I według mnie jest ładna, lepsza niż tamta na pewno co była. Dalej jest oczywiście źrebaszek, który mieszka u mnie. Kopia z Karogniada, hanowerskie źrebie. Tutaj chyba testowałam tą maść, z tego co pamiętam. I wyszło jak na pierwszy raz nawet spoko. O, jest brudna. Już nie. Czekaj, ja. No, już czysta. Tylko kopytka ma taki kolor, taki trochę zrąbany. Ale mi się bardzo podoba, dlatego, bo była pomarańczowa, jeśli ktoś pamięta. Źrebak, ten model jest pomarańczowy i taki brzydki. Więc ja po prostu ją pomalowałam. I jest teraz taka bardzo słodka. Widać trochę cieniowanie, bo jest karogniada, tak. Kolejnym koniem jest Livewire, ogier luzytański. Nie podoba, to jest, on mieszka u mnie, ale nie podoba mi się. Także jak nabędę oryginalne malowanie, to go sprzedam. Sprzedam go. Bo nie podoba mi się. Nie wiem czemu. Po prostu nie wpadł mi tak zbytnio do gusta, że tak się wyrażę. No.
Dalej jest ogier, już ostatni zresztą, Tennessee Walker Horse Lazarus, który mieszka u mnie i w życiu go nie sprzedam. Tak, chrapki, ostrość, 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 o jest. Tak, tutaj ma odmiankę taką. Ma zarzucone tutaj właśnie grzywę, ogonek także. Ma takie kopytka, które muszę mu poprawić. Zrobię tak jak Fryzowi, że takie paseczki. Jest maści właśnie brudno-kasztanowatej i cieniowanie ma. Jak tak się spojrzy, o teraz widać, jest zaciemniony widocznie, tutaj na przykład. Tutaj także. No jest zaciemniony, jest zacieniowany, dlatego mi się tak podoba. Z tej strony także. Ostrość. O. No. Tylko tutaj nie zaciemniłam, nie wiem czemu. No, ogólnie tak się prezentuje. No. Tak, no i jeszcze teraz zaczęłam w sumie tego, Storm to był, ale popękało wszystko tutaj, nie wiem czemu, nie wiem dlaczego. Teraz też pomalowałam i popękało wszystko. I na razie nie mam zapału, żeby go dokończyć, może kiedyś, jak mi się zachce, to go dokończę. No. No. To chyba by były wszystkie customy, bo więcej nic nie zidentyfikowałam. Jeszcze przejrzę okiem. Nie, nie mam więcej. Tak, to by było na tyle, to są wszystkie. Jest ich raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 chyba z tego co widzę, tak? Czy nie umiem liczyć? 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Tak, 11. No, także będę miała 9 póki co. Livewire'a, czyli tego może sprzedam. A to się jeszcze zastanowię. No. No i to by było na tyle. Lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie i pa pa!